Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, tu Paula z kanału Trening Fitness i dzisiaj zapraszam na ekspresowy, bo tylko 10-minutowy trening na pośladki. Przed tym treningiem koniecznie zrób rozgrzewkę. Jak widzisz, ja już jestem po ćwiczeniach rozgrzewających. Linki do przykładowych ćwiczeń masz na dole w opisie tego filmu, wystarczy tylko kliknąć. Opcja numer 2. Możesz ten ekspresowy zestaw dołączyć do innego dowolnego treningu, na przykład na mięśnie brzucha. Jeśli jesteś gotowa, gotowy, to zapraszam Cię serdecznie. Zaczynamy. Będzie krótko, ale za to bardzo intensywnie i wierzę, że poczujesz pośladki. Jedną stopę wystaw przed matę, drugą nogę opuszczamy w dół, opieramy kolano. Teraz pochyl tułów, zbliż brzuch do uda, odpychając się od pięty, unosimy biodra do góry, dołącz nogę, mocno napięty brzuch, napinasz pośladek w górze. Wdech i wydech. Wdech nosem i wydech ustami. Nigdzie się nie spieszymy, chcemy zrobić jak największy zakres ruchu, po to, żeby jak najmocniej popracował mięsień pośladkowy. Im mocniej wypchniesz biodro, wychylisz się do tyłu, tym większy zakres ruchu, tym mocniej pracuje pośladek. Wdech nosem, wydech ustami. Cudownie. I do góry. Tak jest. Wypchnij biodra śmiało, mocno w tył. I do góry. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ostatni raz. Tak jest. Teraz tylko wystarczy zamienić nogę. Pięta blisko maty. Drugie kolano opuszczamy w dół. Pochyl tułów, wypchnij biodro daleko do tyłu. Jedziemy razem. Do góry i w dół. Tak jest. Proste plecy. Mięciutko i powoli opadasz w dół. Ten ruch opadania również kontroluje mięsień pośladkowy. Nie tylko w dół, ale również do góry. Mocno wdech i wydech. Wdech nosem i wydech ustami. Jak tam? Jeszcze do góry mocno. Pochyl i wróć. Wdech i wydech. Hop. I góra. I ostatni raz. Tak jest. Ekstra. Idziemy teraz do niższej pozycji na macie, do podporu. Podpieramy się na przedramieniu. Nogi są ugięte w kolanach. Wysuń kolana do przodu. Pięty razem, łokieć pod barkiem i uważaj. Unosimy do góry kolano, mocno napinamy pośladek i opuszczamy w dół. Możesz unieść pięty troszeczkę wyżej, mocniej popracuje mięsień pośladkowy. Jedziemy razem. Góra i dół. Góra i dół.
Jeśli w domu dysponujesz jakimś większym ciężarem, na przykład ciężkim hantlem lub mini bandem, możesz sobie dołożyć do tego ćwiczenia. Góra i dół. Wydech i wdech. Jeszcze. Wysoko, mocno. Napnij i opuść. Napnij i opuść. Chcesz wyraźnie poczuć, jak pracuje pośladek. Nogi z góry. Hop. Jeszcze. Wydech, wdech, wydech, wdech. Jak tam? Ostatnie sekundy przed tobą. Cudownie, pięknie. Od razu zmieniamy stronę. Idziemy na drugą stronę. Podpieramy się na przedramieniu, łokieć pod barkiem. Kolana wysuń do przodu, stopy na macie, pięty razem lub nogi do góry dla opcji troszeczkę trudniejszej. I jedziemy do góry i w dół. Wydech i wdech. Trzymaj proste plecy, mocno napięty brzuch. Ekstra. Klatka do przodu. Nie wisimy na dole. Klatka w przód. Hop. Wydech, wdech. Cudownie. Nie bujaj biodrami. Stabilna miednica. Wydech, wdech. Góra i dół. Dawaj do końca. Napnij mocno pośladek. Ostatnie powtórzenia. Ostatni raz. Ekstra. Teraz leżymy na plecach. Położymy się na plecach. Przyciągamy nogi do siebie. Stopy razem. Kolana nie całkowicie szeroko, troszeczkę szerzej niż biodra, ramiona wzdłuż ciała. I uwaga, napnij tutaj brzuch, wciągnij pępek i teraz króciutko puls do góry. Wypychasz mocno biodra do pełnego wyprostu w stawie biodrowym. Brzuch napięty. Czyli tutaj mocno myśl o tym, żeby spiąć pośladki w górze. Ciach. Pamiętaj, że świadoma praca to tak naprawdę połowa sukcesu. Myślimy o tych mięśniach, nad którymi pracujemy. Góra, góra, wydech, wdech. Króciutko w górę, mocno, mocno. Tak jest. I ostatnie dwa, ostatni raz, ekstra. Od razu wstajemy, idziemy do góry. Przypomnij sobie pierwsze ćwiczenie. Jedna noga do przodu, druga noga w tył. Opieramy się, teraz od pięty wstajemy do góry. I napnij pośladek. Dół, wdech i wydech, góra. Wdech nosem, wydech ustami.
Tak jest. Hop. I w górę. Mięciutko opadasz w dół. Pamiętaj, nie chcemy uderzać kolanem o matę. Płynny ruch w dół, płynny do góry. I wyprostuj biodro do końca. Napnij pośladek. Wydech. Pochyl mocno tułów. I do góry. I do góry. I ostatni raz. Tak jest. Zmieniamy nogę. Przysuń drugą piętę blisko maty. Stopa do tyłu. Opuszczamy kolano. Pochylamy tułów. Jesteśmy gotowi? Go. W górę. I w dół. W górę. I w dół. Tak jest. To ćwiczenie jest jedno z moich top 10 na mięśnie pośladkowe. Mam nadzieję, że Ty też czujesz, jak tutaj mocno pracują pośladki. Dawaj.
I will get my drink on tonight.
Hop.
I'ma get
Może nie jest łatwo, ale na pewno warto.
in the mood and it don't kill my vibe. I will get my I'ma get wild.
Dawaj mocno dół i do góry.
If you're not in the mood right now, then it don't kill my vibe.
Dół i do góry. Jeszcze, jeszcze.
Until I drop. When I begin, I don't know how to stop.
Ostatni raz.
I can party on till the rain comes, till the sun goes up.
Cudownie. Lecimy teraz do podporu bokiem.
Looking at me, but you don't stand a chance to see.
Kolana do przodu, stopy razem i teraz wybieramy swoją opcję.
You don't know how to act.
Stopy mogą zostać na macie lub unosimy je troszeczkę wyżej i jedziemy. Wysoko kolano. Wydech.
Get wild.
Wydech.
Mood right now.
Stabilna miednica.
Vibe. I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, then it don't kill my vibe.
Ekstra.
I'm gonna party until I drop.
Tak jest.
I'm looking for fun. Just because I have on skinny jeans doesn't mean I need a man to save me.
Dawaj. Mocno w górę.
I do it all for fun. Looking hot in my 501s.
Ciach.
Don't you know I tease and I hate cheese, but you're way too see.
Napnij pośladek z całej siły.
Hey stupid, you think I want you just because I am a woman.
Nie odpuszczaj. Ostatnie sekundy, jeszcze mocniej. Daj z siebie wszystko.
Hot in my 501s. Don't you know I tease and I date dumb to
Wytrzymaj. Ostatni raz. Tak jest. Pięknie. Zmieniamy szybciutko stronę.
I will get my drink on tonight. I'ma get
Kolana do przodu. Stopy razem. Góra lub dół. 3, 2, 1. Lecimy. Napnij mocno pośladek. Napnij z całej siły.
and it don't kill my vibe. I will get my I'ma get
Ekstra. Wykorzystaj jak największy zakres ruchu.
vibe. I will get my
Jak największy zakres ruchu.
get wild. If you're not in the mood right
O to chodzi. Wydech, wdech, wydech, wdech. Mocno otwierasz do końca biodro. Do końca. Wytrzymaj ze mną, to są ostatnie sekundy. Zrób do końca. Ostatni raz. Ok, cudownie. Teraz leżymy na plecach i to jest nasze ostatnie ćwiczenie. Łączymy stopy. Kolana troszeczkę szerzej niż biodra, ramiona wzdłuż ciała. Pamiętaj, skupiamy się na pośladkach i lecimy w górę. Króciutkie powtórzenia. Nie brzuch do góry, miednica do góry. I mocno napięte pośladki, brzuch również jest napięty. Krótko w górę. Wydech, wdech. Ekstra. Cudownie. Do końca. Ciach. Góra. Napnij. Do pełnego wyprostu. Nie odpuszczaj. To już jest końcówka. Ostatnie sekundy. 3, 2, 1. Ekstra. Brawo, ogromne brawa dla Ciebie. Bardzo dziękuję Ci za ten ekspresowy zestaw ćwiczeń. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnij proszę o kciuku w górę. Daj mi na dole znać w komentarzu, czy chcesz więcej takich króciutkich zestawów ćwiczeń. Jeśli tak, to na jakie partie ciała. Dziękuję bardzo za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam. Pa!